10. Ta liczba była wymieniana wielokrotnie, a wszystko za sprawą 10. edycji Żarowskich Biegów Strefowych.
Przed Wami 10. jubileuszowe Żarowskie Biegi Strefowe. Życzę Wam wspaniałych wyników. Pogoda dla organizatorów jest wspaniała. Mam nadzieję, że dla Was również, że dzisiaj pobijecie swoje rekordy życiowe. Biegnijcie w duchu fair play, miłej zabawy, pięknych widoków. Uważam 10. jubileuszowe Żarowskie Biegi Strefowe za otwarte.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Wystartowali uczestnicy biegu towarzyszącego na dystansie 5 km, 10. edycja Żarowskich Biegów Strefowych.
W 10. edycji pobiegło blisko 400 zawodników. Zawodnicy biegli na 5 i 10 km, a na boisku lekkoatletycznym przy szkole podstawowej w Żarowie zorganizowane zostały także biegi dla dzieci. Na wszystkich czekał pamiątkowy medal, pakiet gwarantowany oraz lody ufundowane przez żarowski Elektrolux. Ponadto najlepsza trójka zgarnęła wysokiej klasy sprzęt sportowy, a wśród wszystkich uczestników rozlosowano nagrody. W biegu towarzyszącym na dystansie 5 km wśród mężczyzn mieliśmy powtórkę z roku ubiegłego. Zwyciężył Tomasz Kozłowicz z Wielkiej Lipy z czasem 16 minut i 38 sekund. Jako drugi linię mety przebiegł mieszkaniec Mrowin Radosław Czajka. Podium uzupełnił Michał Szklarz z Wierzbnej. Wśród pań pierwsze trzy miejsca dla świdniczanek. Wygrała Sonia Rozumkiewicz, drugie miejsce dla Małgorzaty Kułakowskiej, trzecia lokata przypadła Zofii Wąsowskiej. Punktualnie o godzinie 12 wystartował bieg główny. Na trasie mierzącej 10 km ponownie triumfował Tomasz Kozłowicz.
Wystartowali uczestnicy biegu głównego na dystansie 10 km, 10. edycja Żarowskich Biegów Strefowych. Czekamy na Was na mecie.
Wśród uczestników rozlosowano także nagrody, a do zgarnięcia było kilka wysokiej klasy sprzętów AGD ufundowanych przez żarowski Elektrolux. Najlepszymi zawodnikami gminy Żarów na 5 i 10 km zostali Paulina Gorzycka-Łabiak z Łażan oraz Radosław Czajka z Mrowin. Pozostałe wyniki można znaleźć na stronie internetowej datasport.pl.
Po biegach na wszystkich uczestników czekał posiłek regeneracyjny ufundowany przez Żarowski Elektrolux. W miasteczku biegowym zlokalizowanym na boisku lekkoatletycznym znajdowały się stoiska sponsorów. Nagrody zawodnikom wręczali poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Robert Jagła, burmistrz miasta Żarów Przemysław Sikora, zastępca burmistrza Kamil Nieradka oraz Krzysztof Orłowski z Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park. Sponsorem głównym wydarzenia była Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna Invest Park, a organizatorami Gminne Centrum Kultury i Sportu oraz Gmina Żarów.